Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, zapraszam na odcinek pilotażowy, do którego link znajduje się w opisie pod filmem. Budzić wierszem. Prośba lunatyka. Obudź mnie w środku nocy, pocałunkiem przez szybę. Zaprowadź na krzywy parapet myśli. Dotknij, żebym nie pragnął więcej. Między wierzchołkami gór opadała melancholia targana skrzydłami jaskółek. Jej okruch wpadł mi w oko. Nocą, gdy pada deszcz, rosną mi skrzydła, włosy i paznokcie. Wkrótce odlecę do ciepłych krajów. Po drugiej stronie cienkiej, czerwonej linii ucho Van Gogha nie jest już tajemnicą. Ławka w parku, zbyt długa, jak noc bez ciebie. W małym pokoju błękitne obłoki płyną na wietrze naszych oddechów. Pięknie, że niebo mieszka tam, gdzie my. Do gwiazd daleko, do ciebie blisko. Myśl szybsza od światła zdejmuje czerwień z księżyca. Księżyc powrócił czerwoną pieczęcią na ciele. Jeśli szukasz Boga, to poza religiami. Najbliżej w swoim sercu.
Wdech, wydech, w głąb siebie, do Ciebie. Wśród nocnej ciszy rozchodzi się bezsenność. Nie mogę spać. Wiersze chodzą mi po głowie. Zapraszam do spotkań ze słowem w ramach cyklu Budzić wierszem znajomych i nieznajomych poetów. Byłoby pięknie wzbogacić ten przekaz i o Waszą wrażliwość. Chętnie przeczytam kilka wybranych przez Was wierszy. Jeżeli ktoś z Was miałby ochotę dzielić ze mną tę przestrzeń, zapraszam do kontaktu. bodyartholis@wp.pl. Jestem absolwentką Instytutu Psychologii Stosowanej. Naukę czerpałam również na warsztatach, kursach i szkoleniach. Od lat pracuję z ludźmi, stosując wielorakie techniki służące poprawie jakości życia i przywracania harmonii, w tym poprzez masaże energetyczne czy zabiegi konchowania. Moja dusza pragnie również wyrażać siebie poprzez słowo pisane, poezja i proza, malarstwo intuicyjne oraz różnego rodzaju rękodzieło. Kocham podróże, nie tylko do świata zewnętrznego, ale i te skierowane do swojego wnętrza, które pomagają mi poznać istotę tego, kim naprawdę jestem. Więcej na www.bodyartholis.pl. Można mnie też znaleźć na Facebooku Body Art Hollis Izabela Ptak.